Jest w porządku, ale moim zdaniem kopie dołki, bo za to jest wyrok. Nie można obrażać się tak prezydenta. Jak się w końcu zdenerwują tam wyżej, to nie, taki, nie tacy siedzieli.
Właśnie, nie można obrażać prezydenta, więc może po niego wpadli i go zawinęli.
Ale nie, to by dostał wezwanie, coś tam, a nie taka pokazówa z niby we czterech. No gdzie?
Czy myślisz, że pan Jacek Murański medialnie dużo straci po tej sytuacji?
Nie, nie, ludzie...
Zyska?
Zyska, zyska. Co można powiedzieć o panu Jacku? Jest kontrowersyjny, tam ma swoje odklejki, nie znam go osobiście, ale ludzie chcą go oglądać. Jest śmieszny, yy, ludzie się z niego śmieją, tak jak z Najmana, z Naj, tak jak Marcina Najmana też jest śmieszny, yy, ludzie też. Yy, kiedyś Najman to był taki pan Jacek, za przeproszeniem, nie, bo Najman nie wyzywał tam mocno, ale to też ludzie się śmiali z, z Najmana, a teraz go lubią. To jest tak samo z panem Jackiem, bo on kolorytu wprowadza, to nie, yy, tam wiadomo, ma swoje odklejki, ale...
Prosto, prosimy.
O, o, kolorytu doprowadza.
O, bo nie widać.
Ja tak na konferencji byłem w niedzielę, to za wyszło z tym psem, tam jak on, się, jak on siedział, jak, jak jaki boss, Don Vito Corleone, tam do Ryty coś tam mówił, do Zadora. Tam, to, tam śmieszne, na, nas to śmieszne, Zadorę i Rytę na pewno to denerwowało strasznie te odklejki, ale to śmieszne, cała sala się z niego śmiała.
Czyli można powiedzieć, że jesteś fanem pana Jacka Murańskiego.
Nie, nie jestem fanem, ale yy,